Powietrze wylotowe jest następnie transportowane do systemów czyszczenia i filtracji. Z głównego warsztatu zanieczyszczone powietrze z odpadami produkcyjnymi jest usuwane przez podłogowe kratki wlotowe powietrza i indywidualne lokalne odciągi w zakresie 2/3 z dolnej strefy i 1/3 z obszaru roboczego. Kratki podłogowe to statyczne komory rozprężne o równomiernym wlocie powietrza połączone z głównymi kanałami powietrznymi za pomocą przepustnic powietrza z indywidualnym sterowaniem automatycznym. Odciągi miejscowe zostały zaprojektowane oraz wyprodukowane zgodnie ze szczegółowymi wymaganiami technicznymi klienta. W formie stacjonarnych okapów przyściennych lub w formie okapów lejkowatych z elastycznymi kanałami ze swobodnym ruchem. Regulacja lokalnych wyciągów za pomocą ręcznie sterowanych zaworów dławiących. W obszarze mieszania komponentów od stołów z bezpośrednią emisją szkodliwych substancji zainstalowano stacjonarne wyciągi z podłączeniem do wspólnego głównego kanału powietrznego z ręczną regulacją ilości powietrza za pomocą przepustnic. Aby zapobiec przedostawaniu się dużych frakcji odpadów z produkcji, w systemie kanałów powietrznych w obszarach formowania produktu proponuje się zainstalowanie filtrów wstępnych zgrubnego oczyszczania, opartych na labiryntowych filtrach akumulacyjnych. W rezultacie system wentylacji wyciągowej zapewnia czterostopniowy system filtracji.